Czym się dotykałaś?
Dziecko! Ty rodzisz dziecko! Jesteś tu tylko po to, żeby urodzić.
Masz chłopaka?
Tak.
Uprawiałaś już seks?
Tak.
Ile razy?
2.
Kiedy ostatnio odbywałeś stosunek seksualny?
Z człowiekiem?
Stosunek seksualny.
3 dni temu.
Byłeś zaspokojony?
Nie.
Jak długo cię seks jeszcze będzie interesował, co?
Ale to nie jest o tym. To nie jest o seksualności, to jest o przemocy. Przemoc nie ma nic wspólnego z seksualnością.